I teraz po nim się będziemy musieli wspiąć na szczyt. I żeby się do niego dostać, musimy użyć tej oto huśtawki. Czy tu gdzieś nie było przypadkiem życia? Chyba... A nie, to była bateria, którą już chyba wcześniej zebrałem. Tak, to jest właśnie na tej huśtawce bateria. I tak, też z tego drzewa, jak widzicie, lecą kasztany. No chyba kasztany tak, nie wiem, jak o ziemię nie opadają, to chyba tak się nie rozpryskują, ale już mniejsza, to są chyba kasztany, bo tak wyglądają właśnie w locie. No, nawet nie jestem pewien. I tak, te kasztany oczywiście mogą was zranić, więc bądźcie z nimi dosyć ostrożni. Chyba jeszcze ich cienie można zobaczyć na ziemi, zanim one spadną na nią, więc zawsze tych cieni wypatrujcie na tej ziemi. A już widzę, gdzie jest życie, jest ono nad huśtawką, a nie tam, gdzie wcześniej sądziłem, więc może je zbiorę. A, nawet mi poszło za pierwszym razem, myślałem, że trochę mi to zajmie prób. Okej, mam już dziewiąte życie, jak kot, dobra. I oto Hamm, któremu już, no, oddajemy nasze wszystkie, no może nie wszystkie, ale no większość naszych monet, które zebraliśmy. A czy właśnie to mu ich nie oddaliśmy, bo jeszcze jak widzicie, gra nam pokazuje, że jeszcze ich tam, no, mamy je wszystkie przy sobie. Ale mniejsza o to, mamy kolejny, drugi żeton. Okej, co do żetonu numer 3, będzie on czekał na nas na szczycie tego drzewa, wam z góry powiem. I z tym będzie oczywiście związane kolejne wyzwanie. Tu widzę kolejne flary, czyli ostatni piąty plastikowy żołnierz, którego oczywiście teraz tutaj zbiorę. No i stąd oczywiście no nie fajnie byłoby spaść na dół, bo no tu jest całkiem duża różnica wysokości. Myślałem, że spadnę, bo kurczę, to mnie tak pchnęło te pociski tego tutaj, tej zabawki, że naprawdę. Się rzeczy dzieją naprawdę w tym let's playu dzisiaj, nawet nie wiem, czemu tak jest. Okej, tu jest taka jeszcze dolina na tym drzewie i ona, jeżeli na nią skoczymy, to ona widzicie, że spada na dół, więc dzięki niej nie będziemy musieli się znowu wspinać poprzez huśtawkę i tamte najniższe gałęzie na drzewie, więc to jest kolejne małe ułatwienie dla was, jeżeli byście spadli z drzewa. I tak, tu już powinno być właśnie miejsce na zeskoczenie z tego. No, tu jest trochę liści, po których mogę tutaj sobie pochodzić. No, całe szczęście przez nie nie przenikamy. I czy coś mnie tutaj może zagraża? Chyba nie. No i tak, pewnie już widzicie właśnie, że na górze tego drzewa czeka na nas taka oto kładka, takie właśnie deski i do czego one służą, to się za chwileczkę okaże. Tylko tam jeszcze podejdę, tam jeszcze przejdę. Myślałem, że spadnę już na sam dół, tak trochę się bałem, ale całe szczęście te liście, no tutaj mnie zablokowały.
Okej, teraz może trochę ostrożniej. Chyba trochę się za bardzo spieszę. Jak mówię, przecież wszystko mi i tak coś tak szybko idzie, więc nawet nie wiem, po co tak się spieszę, tego typu rzeczy. Buzz, zestrzel go! Powiedziałem, zestrzel go! A, w ogóle wycelowałem nie tam, gdzie chciałem. O, ten w ogóle zwlekał z tym, ze swoim Wiecie, chrzanie to, po prostu użyję tego. L1 i basta, naprawdę. Okej, a więc oto jest Imperator Zurg, tylko taki trochę dziwny. I co to mamy? Ho, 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 ho! Pokonaj Zurga latawca, żeby zdobyć żeton. I oto jest kolejny miniboss, a więc for mini boss time! Okej, to jest szczerze żenująco łatwy miniboss. Otóż co z nim należy robić? Widzicie, on nawet nie atakuje, kiedy my go nie zaatakujemy, tylko po prostu, wiecie, się obraca w tej i we w ten, nawet nic nam nie robi, tylko czeka, aż my mu coś zrobimy. A, chyba że jednak na tyle długo poczekamy. Powiedziałem, że żenująco łatwy, a mnie zranił. Naprawdę? Jezu. Wykrakałem, jak zwykle zresztą. Nie, ale serio, jak mówię, on jest prosty tak naprawdę. Widzicie, że takie trzy strzały takim naładowanym laserem na niego też wystarczą, więc to jest naprawdę też boss strasznie niewymagający tak naprawdę. I jak mówię, on tam czasami swoje ataki tam po jakimś czasie wykona. Nie spadnij! Dziękuję bardzo. Widzicie? To był banał, a ja dałem się zranić jako ostatni idiota, ale mniejsza o to. A my już trzeci żeton w tym oto poziomie, w sąsiedztwie Andy'ego. I jeszcze oczywiście pójdziemy do sierżanta, bo już mamy 5 plastikowych żołnierzyków znalezionych, więc teraz my z nimi pójdziemy właśnie przed dom Andy'ego, gdzie sierżant na nas czeka. I to będzie tam, gdzie jest ta diabelska kosiarka. Naprawdę, ta kosiarka mi dzisiaj podpadła, Jezu Chryste. Okej, ty się trzymaj ode mnie z daleka, nawet nie chce mi się z tobą gadać, naprawdę. Ale z tobą, a i owszem, dawaj swój żeton. Dziękuję bardzo. A więc jak mówię, jeszcze został jeden żeton od pana sterowanego, który wygramy, jeżeli z nim wygramy wyścig, ale jak mówię, ten wyścig jest na ten etap gry bez pewnego dopalacza zbyt trudny, więc teraz ten żeton po prostu pominę. A więc z tego poziomu już będziemy wychodzili. Exit level. I tak wam właściwie powiem, że w każdym poziomie będzie właśnie takie, nie wiem, będzie 5 typów wyzwań za żeton, właśnie będzie wyzwanie mini-boss, będzie wyzwanie polegające na wyścigu, albo jakieś próbie na jakimś tam, nie wiem, zadaniu na czas, coś takiego. Będzie zawsze na każdym poziomie wyzwanie na żetony za zebranie monet. Będzie także wyzwanie za, czekam, mini-boss, zebranie monet, wyścig, zebranie 5 zabawek i jeszcze będzie wyzwanie, które po prostu polega na znalezieniu samodzielnie jakiegoś tam żetonu, który tam gdzieś się nad ziemią, gdzieś w poziomie unosi.
Jak mówię, zawsze takie wyzwania będą na nas czekały w każdym poziomie, gdzie bossa nie będzie. I póki co gry jeszcze nie zapisuję, bo jeszcze jest jeden poziom, który chciałem dzisiaj przejść. I to będzie poziom trzeci, Bombs Away! I to właśnie będzie pierwszy poziom z bossem. Nie z minibossem, ale właśnie z bossem we własnej osobie. Tylko jeszcze zbiorę baterię, bo tu zawsze właśnie widzicie, że tutaj w rogu czekają na nas właśnie bateryjki, które nam oczywiście, jak wiecie, regenerują zdrowie. Więc już mamy je pełne. I trochę to jednak spokojnie. Są drzewka, ptaszki ćwierkają, pszczółki pracują, pora wstawać i tak dalej. I koniec spokoju, oto jest boss! Ten oto zdalnie sterowany samolocik. Okej, co do niego, naprawdę to też nie jest trudny boss, jest na pewno moim zdaniem najłatwiejszym bossem ze wszystkich w tej grze, chociaż celowanie w niego nie jest szczerze łatwe. I tak, ja na niego osobiście polecam jednak używanie lasera naładowanego, to jest moim zdaniem na niego najskuteczniejszy atak, który na niego właśnie będzie najlepiej działał. I jednak nie jestem pewien, czy tutaj właśnie widok z pierwszej osoby się sprawdza, czy nie. Osobiście wolę celować się z trzeciej osoby, nie z oczu Buzza. Przy takim widoku mi się lepiej celuje. Właśnie widzicie, że już go po raz drugi naładowanym laserem trafiłem. I tak, co do ataków tego bossa, ma on tylko właśnie taki atak swoim karabinkiem. Bo to zawsze będzie właśnie próbował nas jakby wlecieć i właśnie w tym czasie, kiedy on się do nas zbliża, to on właśnie używa swojej broni. I można tego po prostu uniknąć poprzez no, zejście mu z drogi. No mam też taki jakby nalot wodny, czy coś takiego, nawet nie wiem, co on tam jakieś, nie wiem, krople wody zrzuca, czy coś takiego, jaki to jest nalot, czy coś w tym typie. I to już jest koniec. Jak widzicie, boss również nie był taki trudny. No i w ten sposób został on pokonany z naprawdę dużą łatwością. A więc tak, dzisiaj był naprawdę łatwy miniboss, naprawdę łatwy boss, ale uwierzcie, potem w grze jednak, no bossowie i minibossowie, no będą jednak, no co najmniej nieco trudniejsi. No to wam też mogę jak nic zagwarantować. Wiem, bo grałem w to wcześniej. No i teraz skoro go pokonałem, to już mogę śmiało tutaj naszą grę zapisać. I jeszcze bonusowa cutscenka za pokonanie bossa. Też takie zawsze będą, kiedy właśnie kogoś się z nich pokonamy. I oto będzie pierwsza z nich. No, tego mniej więcej właśnie się zaczynał film Toy Story 2.
Come to me, my prey.
Kiedy właśnie Buzz wchodzi do bazy Zurga, jego wroga.
To infinity and beyond!
Kiedy on spadał, już chciałem powiedzieć and he died. Ale nie, on żyje jeszcze.
So, we meet again, Buzz Lightyear, for the last time.
Not today, Zurg.
No tu głos Zerga jest naprawdę dobry, nie to co moim zdaniem polski głos tej postaci. Naprawdę polski głos Zerga moim zdaniem jest strasznie, nie wiem, byle jaki, taki mało złowieszczy. I teraz serio, and he died.
No, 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 no.
Oh, you almost had him.
I'm never going to defeat Zurg.
Ale to była tylko gierka.
Sure you will, Rex. In fact, you're a better Buzz than I am.
But look at my little arms. I can't press the fire button and jump at the same time.
No właśnie, jak mówiłem, od tej cutscenki się no, film Toy Story 2 zaczyna. I właśnie on teraz sobie obejrzeliśmy właśnie, jak Rex grał w grę o bazie Astralu i tak dalej. I okej, jak mówię, dzisiaj planowałem tylko nagrać poziomy drugi i trzeci, czyli Andy's Neighbourhood i Bombs Away. I już mamy otwarty dostęp do kolejnego poziomu, czyli do Construction Yard. Co tam będzie, co to za poziom, jakie tam będą wyzwania, jaki mini-boss i tak dalej. Przekonamy się kiedy indziej. Na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę. CDDZeo żegna się z wami ostatni raz w 2011. Na razie i cześć!